Siemanko, witam Was na moim nowym kanale o wszystkim i o niczym. W dzisiejszym programie wystąpi skuter ry8. Skuter ma taką przypadłość, że nie odpala z tego względu, że jest słaba iskra. Więc będziemy grzebać i szukać, co tak naprawdę się stało. Więc zapraszam do oglądania. Pozdrawiam. Dobra, leci. Dobra, jestem w miarę przygotowany. Co chcę Wam pokazać? Tutaj jest taka sytuacja tego typu, że w skuterku mamy połączenia do świateł ze statora, mamy połączenia do modułu i połączenia w sumie chyba tylko do modułu. No i nic więcej. A i w sumie jeszcze połączenie ze statora do impulsatora. Także chcę odnaleźć to i już Wam pokazuję. Cyk. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Ustawiamy na kiloomy. Cyk. I mierzymy. W moim przypadku jest dziwne. Ja nie wiem, czemu nie pokazuje. Dziwne. Kobieta mi zrzucała przez okno <laughs> multimetr, no i coś źle pokazuje. Nie wiem, spróbujemy, może to będzie masa. Nie, to będzie masa. Też nie. 429. To jest impulsator. Nie wiem, jak to tam odczytuje się te wartości, no ale impulsator jest dobry. Teraz cewka, która zasila CDI. Nie wiem czemu, ale wychodzi poza skalę. Nie wiem, czemu tak to się dzieje.
Może teraz? Jakieś niepoprawne wartości. Nie wiem, tu dotknę. Będzie git, nic. Tutaj. No jakieś za duże wartości, nie wiem czemu. No dobra. Później pokażę wam, bo możliwe, że masę mam słabą czy coś. I muszę to rozkręcić, także dajcie mi chwilę. Pierwszy amatorski filmik. Nie, mam nadzieję, że będziecie widzieć dobrze to, co chcę nagrać. Musimy zdjąć wirnik. Trzy śruby go mocują. Dobra, mamy. Teraz spróbuję wam pokazać te wartości. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Jak nie, musicie uwierzyć mi na słowo. Dobra. No, za duże wartości. A jest okej.
Dobra, wcześniej pokazywało 400 coś. Pokazywało za mało. Teraz jak mierzę, pokazuje, w ogóle wykracza poza skalę. Zobaczcie. Mówię, nie wiem, jak to się mierzy. Koledzy po fachu pojechali. Dobra, no to co? Teraz wam pokażę dobry stator. Dobra, jestem po powrocie. Także wracamy dalej. Nowy stator. Iskrownik, nie wiem, jak to tam się nazywa, nówka, nie? Świeżo co po unboxingu. Chcę wam pokazać. Zaraz, kurwa, wszystko w piachu będzie. Dobra. Ustawiamy na kiloomy i mierzymy zasilanie cewki, to znaczy modułu. No i tutaj mamy wartości 752, czyli są poprawne. I moim zdaniem jest to wina iskrownika, tak, statora. W porządku. Wyłączamy to, na razie nie będzie nam potrzebne. W sumie jeszcze Wam mogę pokazać iskrę, no ale praktycznie jej nie widać. Zresztą nie mam warunków, żeby przyciemnić to trochę, żebyście mogli zobaczyć. Także no, musicie mi uwierzyć na słowo, że po prostu nie odpala. W sumie wiem, co mogę zrobić. Zaraz Wam pokażę. Muszę odkręcić świecę. Świeca używana, ale jest dobra. Już Wam pokazuję. Wiem, że iskra jest słaba, więc po prostu, no co, palec w fajkę i kopiemy. A, jeszcze kluczyk.
Wszystko tu pod ręką. A ja chodzę, szukam. Dobra. Kluczyk. Stacyjka jest nowa, więc stacyjkę można wykluczyć. Dobra. Dobra. I sprawdzamy, nie? Palec w fajkę. To wam mogę udowodnić. Tak, dotykamy metalu. Chociaż w fajce wiem, że też jakieś uziemienie jest i kopiemy. A, no nie jest nic podłączone. Ale dobra. Uwierzcie mi na słowo. Nie chce mi się już tego podłączać. I ściągamy koło magnesowe. Magneto tak zwane. Proszę bardzo. Zaopatrzyłem się w sprzęt. Proszę. Wszystkie ściągacze, które potrzebujemy, tak. Tu są wszystkie moje śrubki, które będę potrzebował do odkręcenia magneta. To znaczy chodzi o to, żeby je zablokować, tak? Dobra, myślę, że nie, ta jest zdarta. Ta za dużo. Ta też za dużo. O. Dobra, coś mam. Za mało. Dobra, myślę, że ta się nada. Nie trzeba jej jakoś głęboko wkręcać. Tylko trochę, abyśmy mogli przyblokować magneto.
Wie soll ich denn jetzt hier durchkommen?
Dobra. I to wygląda następująco, że tu tą śrubę, co wkręciłem, blokujemy o mocowanie silnika. Tak. I odkręcamy w drugą stronę, czyli źle zablokowałem. Zablokować to trzeba tak. I kręcimy w odwrotną stronę do wskazówek zegara. No, nie udało się. Zaraz nie wykręcę śruby. Dobra, już mam po śrubie. Muszę coś głębiej wkręcić. To myślę, że mi się nada odpowiednio. Gdzie to jest? Dobra, mam. Tu wcześniej zamocowany był wirnik. Dobra, do końca. Nigdzie nie zaczepia, nigdzie. Okej. Dobra, i teraz... A, zaczepiło. Dobra. Poszło. Taki patent. Wy moglibyście sobie poradzić z ściągaczem. Na pewno łatwiej by było. Ja takie posiadam. Wy jakbyście nie mieli, to też są jakieś poradniki, jak ściągnąć w awaryjnych sytuacjach magneto bez ściągaczy. Dobra, to chyba będzie ten. Zobaczmy. Nie. Nie ten. Może druga strona. Też nie. To ten? Nie, nie ten. Bardzo fajna sprawa. Koszt takiej zabawki 40 euro. Dobra, to może będzie ten. Tak. Można by było ściągnąć podkładkę, ale jest to też niekonieczne.
Dobra. Wchodzi. Ok, i co dalej? Klucz 17 prawdopodobnie. Ten też by się nadał, ale zaraz. Muszę wkręcić tą śrubkę, co wcześniej miałem, już nie wiem gdzie. A tutaj. Dobra. Wkręcamy, żeby zablokować magneto. Dobra, jest. I teraz klucz chyba 17. Nie. No to 19. Zgadza się. Blokujemy również. Tylko że tu gwint jest w prawostronny. Zgodnie ze wskazówkami zegara. I kręcimy. Pach. Poszło. Magneto jest już nasze. Warto zainwestować w takie ściągacze, bo popatrzcie, ile to zaoszczędza nam czasu. Cyk. I mamy. Nie wiem, jak to teraz wykręcić. Dobra. Się dostaliśmy do naszego starego statora. Jest już on odpięty. No i lecimy z odkręcaniem. Ósemki się. Druga. No i jest już nasz, tak? Dobra, zabawa taka plug and play. Mam nadzieję, że dobry kupiłem i będzie pasować. Chyba niczym się nie różni. Jest taki sam. Więc po prostu zakładamy i gramy, tak. Ładnie to trzeba zamontować.
Niby jest na swoim miejscu, ale tak nie do końca. Dobra, siedzi. Wydaje mi się, że nie trzeba tego jakoś ustawiać. To po prostu pasuje na śruby, tak ma być i tyle, aby magneto pasowało. Zaraz się okaże wszystko, że zły kupiłem. Przyłapujemy z jednej strony delikatnie, z drugiej tak samo. Patrzymy, czy pasuje na wszystkie wypustki tutaj, tu i tu. Dobra. Można już mocniej przykręcić. Nigdzie kable nie są przycięte, nie. No dobra. I nasze magneto, tylko musimy ściągnąć ściągacz. O, proszę, można powiedzieć bez przedłużki. Dobra, mamy to. Z powrotem, bo zaraz pogubię. Już nie przyda się nam na chwilę obecną. To można też trzymać, ale troszkę wykręcę, żeby nic nie uszkodzić. No i dobra, najważniejsze co, żebyśmy nacelowali na klin. Tutaj jest miejsce w klinie. Takie wycięcie. Zresztą, co ja wam pokazuję, wiecie o tym. I staramy się, żeby to weszło na klin. U mnie się udało za pierwszym razem. Podkładka, śruba, śruba. No i co? Pokręcamy tak, nie 19, tylko 18. Nasza śruba blokująca.
Na wyczucie. Pasuje. Pasuje. Przerwa. Teraz. Jeszcze w sumie może wkręcę troszkę. Śruba się wygina. Śruba blokująca, także może wystarczy. Najważniejsze co? Przerwa. Przerwę, żebyśmy mogli sprawdzić między impulsatorem a kołem zamachowym, kołem magnesowym na 0,30. Tak? Chyba tak. Zobaczymy po prostu, nie wiem, z tego co pamiętam to było na 0,30. Śrubokręt krzyżakowy. Odkręcamy. To znaczy luzujemy. Dobra. Ten języczek, wypustka ta, musi się spotkać z naszym wypustem w impulsatorze. O, chodź, właśnie. Nie chcę jeszcze, muszę trochę poluzować. Ciasno wchodzi, to niedobrze. Jeszcze. O. Teraz jest. Dokręcamy. Dobra, i naszą przerwę mamy ustawioną. Teraz co nam zostało? Podłączenie modułu. Mam nadzieję, że wszystko powinno być ok. Wcześniej coś tam przerabiałem te podłączenia. No ale zobaczmy. Czerwony. Mamy tu wszystkie kable w kolorze. Proszę, zobaczcie. Więc nie będzie nam się trudno pomylić. Nie będzie w ogóle problemu takiego, że się pomylimy czy coś.
Nowe konektorki, wszystko elegancko wchodzi. Dobra. No i jest. Możemy sprawdzić iskrę, tak? Nasza iskra. Tu jest nasza fajka. No i sprawdzamy. Nie wiem, pewnie nie będziecie widzieć, ale zaraz zobaczymy. Ja też nie widzę. Coś jest nie tak. A jeśli się okaże, że to nie to, to się zdenerwuję. No dobra. Co wam mogę powiedzieć? Na świecy iskra jest 2 razy lepsza. To po prostu sobie zostawię, będę miał na części. No i będziemy przystępywać do odpalenia, pierwszego odpalenia, bo nigdy raz mi się udało odpalić go, jak nalałem w cylinder paliwa. Więc spróbujmy teraz tak. Świeca czyściutka. Wkręcamy. Jest mały problem, bo z tego co pamiętam, paliwo w baku jest, ale jest stary. Mam nadzieję, że to wystarczy do odpalenia. Że ma wystarczająco oktanów, tak? Dobra. Podłączenie do gaźnika. Dobrze zdiagnozowałem usterkę, czy nie? Czy może to komuś pomogło? Dobra, gaźnik się trzyma, filtr niekoniecznie musi. Więc próbujemy.
Za pierwszym razem, tak? Dobra. Więc muszę go poskładać. Fajnie działa. Nie spodziewałem się tego. W sumie się spodziewałem, co ja gadam, nie? Poskręcam go do kupy, no i jakąś jazdę próbną zrobimy, tak? Dobra.